W cieniu trudności, które nieustannie zalewają nasze codzienne życie, często czujemy się zgubieni i bezradni. Nasze serca drżą pod ciężarem niepewności, a nadzieja wydaje się być tak odległa jak nieosiągalny horyzont. Są chwile, gdzie pragniemy cudu, jakiegoś boskiego dotknięcia, które mogłoby przemienić naszą rzeczywistość i przynieść upragnione uzdrowienie. Santo Antonio de Padua, święty cudów, orędownik zagubionych i strapionych, wyciąga swoją duchową dłoń w samym sercu naszego cierpienia. Jego potężne błogosławieństwo jest jak latarnia morska pośród gwałtownych fal życiowych zmagań, oferująca nie tylko pocieszenie, ale realną nadzieję na przemianę. Każdy z nas nosi w sobie ukryte pragnienia, zranienia i marzenia, które zdają się być niemożliwe do spełnienia. Finansowe trudności, które nas przygniatają, zerwane relacje, które pozostawiają blizny, duchowe zmagania, które zdają się nie mieć końca. Wszystko to składa się na naszą codzienną walkę o przetrwanie i godność. W tym momencie pojawia się święty Antonio, niezwykły orędownik, którego moc interwencji przekracza ludzkie wyobrażenia. Jego duchowa energia nie zna granic, a współczucie jest tak głębokie, że dotyka samego rdzenia ludzkiego cierpienia. On rozumie nasze zmagania nie jako abstrakcyjny obserwator, lecz jako prawdziwy towarzysz naszej duchowej podróży. Ta modlitwa nie jest zwykłą formułką czy pustym rytuałem. To dynamiczne, żywe połączenie między ludzką słabością a boską mocą. To duchowe narzędzie, które ma zdolność transformacji nie tylko naszych okoliczności, ale przede wszystkim naszego wnętrza. Każde wypowiedziane słowo jest jak delikatny, a zarazem potężny dotyk łaski. Czy jesteś gotów wyruszyć tę duchową podróż? Czy jesteś przygotowany, aby otworzyć swoje serce na możliwość cudu, który może całkowicie zmienić twoje życie? Ta modlitwa nie jest przypadkowa, ona jest precyzyjnie skonstruowana, aby dotrzeć do samego centrum twojej duchowej potrzeby. Święty Antonio wie, że twoje zmagania są realne. On rozumie twój ból, twoje ukryte pragnienia i najgłębsze lęki. I właśnie dlatego jego modlitwa jest tak wyjątkowa, bo pochodzi z miejsca głębokiego zrozumienia ludzkiego cierpienia i boskiej miłości. Przygotuj się na duchową przygodę, która może całkowicie przekształcić twoją rzeczywistość. Otwórz swoje serce, uwolnij swoje oczekiwania i pozwól, aby łaska świętego Antonia popłynęła przez twoje życie jak uzdrawiająca, potężna rzeka nadziei. W ciszy własnego serca każdy z nas skrywa niewyznane pragnienia, które zdają się być zapomniane przez świat. Są to marzenia tak delikatne jak pierwszy powiew wiosny, a zarazem tak potężne jak energia ukryta w najgłębszych pokładach ziemi. Nasza duchowa podróż nie jest prostą ścieżką, lecz skomplikowaną mapą pełną nieoczekiwanych zakrętów i ukrytych możliwości. Rozważmy głębiej mechanizm wewnętrznej przemiany. Kiedy wydaje się, że wszystkie drogi są zamknięte, a nasze możliwości ograniczone, pojawia się niezwykła siła duchowego przebudzenia. To nie przypadek, lecz subtelna dynamika łaski, która działa poza naszym bezpośrednim postrzeganiem. Każda trudność może stać się bramą do nieznanego dotąd wymiaru egzystencji. Niezwykle istotne jest zrozumienie, że nasze duchowe zmagania nie są wyłącznie naszym osobistym doświadczeniem. Stanowią one część większej, mistycznej rzeczywistości, gdzie cierpienie może być przekształcone w narzędzie głębokiej transformacji. Podobnie jak kamień szlifowany przez wodę staje się wypolerowanym kryształem, tak nasze przeciwności mogą nas doskonalić. Warto przyjrzeć się bliżej temu, co zazwyczaj postrzegamy jako przeszkody. Często są to właśnie one, pozornie niemożliwe do pokonania bariery, które uruchamiają w nas niezwykłe pokłady kreatywności i odporności. Nasza duchowa siła nie objawia się w momentach spokoju, lecz w samym sercu zmagań, gdy wszystko wydaje się stracone. Pomyśl o własnym życiu jak o nieustannie ewoluującej opowieści, gdzie każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, może stać się kluczowym momentem zwrotnym. Nie chodzi o to, aby cierpieć, lecz aby świadomie przekształcać cierpienie w źródło duchowego wzrostu i mądrości. Nasza duchowa podróż przypomina wędrówkę przez gęsty las nieznanych możliwości. Czasami trzeba zgubić utarte ścieżki, aby odkryć nieoczekiwane ścieżki prowadzące do wewnętrznej wolności. Każdy krok, każde wahanie, każda chwila niepewności może być zaproszeniem do głębszego poznania siebie i świata. W tym kontekście modlitwa staje się nie tyle prostą prośbą, ile świadomym aktem otwarcia się na nieuchwytne dotąd przestrzenie łaski. To dynamiczny proces transformacji, gdzie nasze ograniczone postrzeganie może zostać poszerzone o perspektywę nieskończonej miłości i możliwości. W duchowej przestrzeni naszego życia istnieją sfery, które przekraczają zwykłe rozumienie ludzkiej logiki. Każdy z nas posiada wewnętrzne sanktuarium głębokich pragnień i ukrytych zranień, które domagają się uzdrowienia. Święty Antoni doskonale rozumie te subtelne mechanizmy duchowego oczyszczenia, oferując nie tylko modlitwę, ale prawdziwy most między ludzką słabością a boską mocą. Kiedy mówimy o cudach, najczęściej wyobrażamy sobie spektakularne zdarzenia. Tymczasem prawdziwy cud dokonuje się w najcichszych zakątkach ludzkiego serca, tam, gdzie pozornie niemożliwe staje się możliwe. To przestrzeń przemiany, gdzie nasze ograniczone postrzeganie rzeczywistości może zostać radykalnie przekształcone przez wiarę.
Niezwykle istotne jest zrozumienie, że duchowe uzdrowienie nie jest jednorazowym aktem, lecz delikatnym, wielowarstwowym procesem. Podobnie jak rolnik cierpliwie pielęgnuje ziemię, oczekując na owoc, tak i my musimy być wytrwali w naszej duchowej praktyce. Każda modlitwa, każdy moment skupienia, każde otwarcie serca na łaskę stanowi kolejny krok ku pełni uzdrowienia. Warto zauważyć, że nasze duchowe zmagania nie są przypadkowe. Każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, może stać się narzędziem transformacji. Święty Antonio uczy nas, że cierpienie nie musi być wyrokiem, lecz może być zaproszeniem do głębszego poznania siebie i Bożej miłości. Pomyśl o swoich osobistych zmaganiach jak o skomplikowanej mozaice. Pojedyncze doświadczenia, które wydają się chaotyczne i niepowiązane, w perspektywie wiary tworzą spójny, piękny obraz. To właśnie w momentach największej słabości objawia się nasza wewnętrzna siła, dar, który przekracza zwykłe ludzkie możliwości. Duchowa droga wymaga odwagi i pokory. Nie chodzi o to, aby natychmiast usunąć wszystkie trudności, lecz aby nauczyć się ich świadomie doświadczać. Każda modlitwa do świętego Antonia jest zaproszeniem do tej właśnie podróży, podróży przemiany, gdzie nasze ograniczenia stają się bramą do nieskończonych możliwości łaski. W tym delikatnym procesie kluczową rolę odgrywa nasza wewnętrzna dyspozycyjność. Czy jesteśmy gotowi oddać swoje zranienia, lęki i pragnienia? Czy potrafimy zaufać, że istnieje wymiar rzeczywistości przekraczający nasze bezpośrednie postrzeganie? To fundamentalne pytania, które określają naszą duchową dojrzałość i zdolność do przyjęcia cudu. W przestrzeni duchowych zmagań kluczowe staje się rozpoznanie własnych wewnętrznych wzorców oporu. Często nieświadomie budujemy mury, które uniemożliwiają przepływ łaski, tworząc mentalne bariery blokujące możliwość cudownej przemiany. Nasze głęboko zakorzenione przekonania, ukształtowane przez poprzednie doświadczenia, zranienia i rozczarowania, działają niczym niewidzialna tarcza, która paradoksalnie chroni nas przed własnym uzdrowieniem. Niezwykle istotne jest zrozumienie, że duchowa transformacja wymaga świadomej zgody na własną wrażliwość. Nie chodzi o słabość, lecz o odwagę ujawnienia najbardziej ukrytych przestrzeni naszego wnętrza. Każde autentyczne otwarcie się na łaskę oznacza zgodę na dekonstrukcję dotychczasowych mechanizmów obronnych, które często stanowią jedynie iluzoryczne zabezpieczenie przed cierpieniem.
Pomyśl o swoim sercu jak o złożonym ekosystemie, gdzie każde zranienie pozostawia subtelny, lecz trwały ślad. Podobnie jak w przyrodzie, gdzie martwe gałęzie hamują wzrost nowych pędów, nasze zablokowane emocje i nieuzdrowione traumy mogą powstrzymywać duchowy rozwój. Kluczem jest delikatne, świadome ich przepracowanie, nie poprzez gwałtowne odrzucenie, lecz przez czułe przyjęcie i transformację. Warto zauważyć, że duchowe uzdrowienie nie jest procesem linearnym. Przypomina raczej taniec, gdzie kolejne kroki prowadzą nas przez różne poziomy świadomości. Czasami cofamy się, innym razem wykonujemy śmiałe posunięcia. Wszystko po to, aby stopniowo odkrywać własny wewnętrzny potencjał. Każde wahanie, każda chwila niepewności może stać się zaproszeniem do głębszego poznania siebie. Fundamentalnym aspektem tej duchowej podróży jest praktyka bezwarunkowej akceptacji. Nie chodzi o bierne poddanie się okolicznościom, lecz o świadome przyjęcie tego, co jest, bez osądzania i wewnętrznego oporu. To subtelna sztuka, która wymaga nieustannej pracy nad własnym wnętrzem, kultywowania spokoju pośród życiowych burzliwych fal. W tym kontekście modlitwa do świętego Antonia staje się nie tyle prośbą o natychmiastową zmianę, ile zaproszeniem do wewnętrznego dialogu. To przestrzeń, gdzie nasze najgłębsze pragnienia spotykają się z boską mocą przemiany. Każde wypowiadane słowo jest niczym delikatny dotyk, który stopniowo rozmiękcza nasze wewnętrzne opory, tworząc miejsce dla cudu. Pamiętaj, że duchowe uzdrowienie jest procesem wymagającym cierpliwości i delikatności wobec siebie samego. Nie ma uniwersalnego klucza, który natychmiast otworzy wszystkie zamknięte drzwi. Jest to raczej subtelna wędrówka, gdzie każdy krok ma własną wagę i znaczenie, a łaska działa w sposób często niewidoczny, lecz niezmiernie potężny. W świecie duchowych zmagań istnieje niezwykła przestrzeń, gdzie nasze indywidualne doświadczenia spotykają się z uniwersalnym wymiarem łaski. Każda trudność, która nas dotyka, posiada głębszy, niemal mistyczny kontekst, nie jest przypadkowym zdarzeniem, lecz precyzyjnie ukształtowanym momentem duchowego dojrzewania. Rozpatrując mechanizmy wewnętrznej transformacji, warto dostrzec subtelną dynamikę, która przekracza zwyczajowe rozumienie cierpienia. Nasze zmagania nie są wyłącznie osobistym dramatem, lecz skomplikowanym procesem oczyszczenia, gdzie pozornie negatywne doświadczenia stają się narzędziem duchowego hartowania. Pomyśl o własnym życiu jak o nieustannej wędrówce przez krajobrazy emocjonalnych i duchowych wyzwań. Każda przeszkoda może być postrzegana nie jako bariera, lecz jako zaproszenie do przekroczenia własnych ograniczeń. To wymaga jednak niezwykłej odwagi i świadomości, że prawdziwa przemiana dokonuje się w najgłębszych warstwach ludzkiego wnętrza.
Niezwykle istotnym aspektem tej duchowej podróży jest umiejętność świadomego przyjmowania tego, co przynosi życie. Nie chodzi o bierne poddanie się okolicznościom, lecz o aktywne współtworzenie własnej rzeczywistości poprzez wewnętrzną postawę akceptacji i otwartości. To sztuka wymagająca nieustannej pracy nad sobą, kultywowania spokoju pośród życiowych zawirowań. Warto zauważyć, że nasze duchowe zmagania posiadają wielowarstwową strukturę. Podobnie jak geolog odkrywający kolejne pokłady skał, możemy stopniowo odsłaniać ukryte mechanizmy własnego wnętrza. Każde doświadczenie pozostawia subtelny, lecz trwały ślad, nie po to, aby nas osłabić, lecz aby ujawnić dotychczas nieodkryte pokłady siły i odporności. Kiedy mówimy o duchowej przemianie, kluczowe staje się rozpoznanie własnych wewnętrznych wzorców oporu. Często nieświadomie budujemy mentalne bariery, które uniemożliwiają przepływ transformującej energii. Nasz opór przed zmianą jest tak naprawdę mechanizmem obronnym, chroniącym nas przed nieznanym, choć paradoksalnie może nas równocześnie ograniczać. Fundamentalnym wyzwaniem staje się zatem świadome przepracowanie własnych lęków i przekonań. To nie jest proces jednostkowy, lecz dynamiczna podróż, gdzie każdy krok prowadzi nas w kierunku coraz głębszego zrozumienia siebie. Wymaga to nieustannej pracy, cierpliwości i delikatności wobec własnego wnętrza. Duchowe dojrzewanie przypomina stopniowe odkrywanie własnego potencjału, niczym artysta, który powoli odkrywa kolejne warstwy swojego dzieła. Nie chodzi o natychmiastową doskonałość, lecz o świadome, systematyczne odsłanianie własnych możliwości, które drzemią w najgłębszych pokładach naszej istoty. Rozpatrując dynamikę duchowych przemian, warto głębiej przyjrzeć się mechanizmowi wewnętrznej przemiany przez pryzmat indywidualnych doświadczeń. Każdy człowiek posiada unikalny kod duchowego rozwoju, niczym niepowtarzalny szlak biologiczny, który determinuje sposób naszego duchowego dojrzewania. Nie istnieje zatem uniwersalny schemat transformacji, lecz raczej subtelna, złożona sieć wzajemnych oddziaływań między naszą świadomością a transcendentną rzeczywistością. Kluczowym aspektem tego procesu jest świadome rozpoznanie własnych wewnętrznych blokad. Często niewidoczne, głęboko zakorzenione wzorce myślowe i emocjonalne działają niczym niewidzialne bariery, które ograniczają nasz duchowy potencjał. Przypominają one gęstą sieć korzeni, które mimo że niewidoczne, całkowicie kontrolują dynamikę wzrostu duchowego drzewa naszego życia. Niezwykle istotne jest zrozumienie, że duchowa transformacja wymaga nie tylko intelektualnej refleksji, ale przede wszystkim emocjonalnej odwagi. Chodzi o świadome odkrywanie własnych lęków, zranień i nierozpoznanych dotąd przestrzeni wewnętrznego oporu.
To proces przypominający delikatne odkrywanie kolejnych warstw geologicznych naszej psychiki. Każda warstwa skrywa informacje o naszej dotychczasowej duchowej podróży. Warto zauważyć, że nasze wewnętrzne zmagania nie są przypadkowe. Każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, posiada głęboki, często niedostrzegalny od razu potencjał transformacyjny. Podobnie jak szlif diamentu ujawnia jego wewnętrzny blask, tak duchowe przeciwności mogą odkrywać nasze ukryte możliwości i siłę charakteru. Praktycznym narzędziem w tym procesie jest świadoma praktyka uważności. Nie chodzi o intelektualne analizowanie, lecz o czujne, pozbawione osądu obserwowanie własnych stanów wewnętrznych. To delikatna sztuka, która wymaga cierpliwości i systematycznego treningu, niczym muzyk doskonalący swój warsztat przez lata nieustannych ćwiczeń. Kiedy mówimy o duchowym wzroście, kluczowe staje się rozpoznanie własnej wewnętrznej dynamiki. Każdy z nas posiada unikalny mechanizm radzenia sobie z przeciwnościami, jedni poprzez kontemplację, inni przez aktywne działanie, jeszcze inni przez twórczą ekspresję. Nie ma jednej słusznej drogi, lecz jest przestrzeń do odkrywania własnej, indywidualnej ścieżki duchowego dojrzewania. Fundamentalnym wyzwaniem współczesnego człowieka jest nauczenie się świadomego przepływu między różnymi stanami świadomości. To wymaga nieustannej pracy nad sobą, kultywowania wewnętrznego spokoju oraz zdolności adaptacji wobec dynamicznie zmieniających się okoliczności życiowych. Duchowy rozwój przypomina więc żywą, płynną rzeczywistość, która nieustannie się przekształca i ewoluuje. W tej duchowej przestrzeni naszego rozumienia wyłania się subtelna, lecz potężna dynamika przemiany, która przekracza zwyczajowe granice ludzkiego postrzegania. Nasze dotychczasowe rozważania odsłaniają niezwykłą tkankę wzajemnych powiązań między naszą wewnętrzną wrażliwością a transcendentnym wymiarem łaski. Niczym delikatna, ale niezmiernie złożona sieć neuronalna, nasze duchowe doświadczenia tworzą niezwykle plastyczny ekosystem transformacji. Każdy moment naszej duchowej wędrówki staje się precyzyjnie ukształtowaną przestrzenią, gdzie pozornie przypadkowe elementy układają się w zaskakująco harmonijną całość. Podobnie jak mistrz mozaiki, który z pozoru chaotycznych fragmentów tworzy niezwykły obraz, nasza świadomość nieustannie przekształca fragmentaryczne doświadczenia w spójną narrację duchowego wzrostu. Kluczowym odkryciem tej podróży jest rozpoznanie, że nasza wewnętrzna przestrzeń nie jest statycznym zbiornikiem doświadczeń, lecz dynamicznym, nieustannie ewoluującym systemem. Każde zderzenie z przeciwnościami, każdy moment wahania i niepewności staje się precyzyjnie dobranym narzędziem duchowego hartowania, które w subtelny, lecz nieodwracalny sposób przekształca naszą wewnętrzną strukturę.
Wyłania się przy tym niezwykle złożony obraz ludzkiej duchowości, nie jako sztywnej, schierarchizowanej przestrzeni, lecz jako żywego, oddychającego organizmu, który nieustannie adaptuje się do zmieniających się warunków. Nasze wnętrze przypomina raczej płynną, wielowarstwową strukturę, gdzie każde doświadczenie pozostawia swój delikatny, ale trwały ślad. Ta perspektywa odsłania fundamentalną prawdę o naturze duchowej przemiany. Nie jest to jednorazowy akt, lecz nieprzerwany, subtelny proces nieustannego stawania się. Nasze zmagania, wahania i odkrycia nie są przypadkowymi elementami, lecz precyzyjnie ukształtowanymi momentami wtajemniczenia, które stopniowo rozszerzają granice naszej świadomości. W tym kontekście nasza duchowa podróż jawi się jako niezwykle złożony, wielowymiarowy taniec, gdzie każdy krok, każde zawahanie i każde otwarcie stanowi integralną część większej, trudnej do ogarnięcia całości. Jesteśmy równocześnie twórcami i uczestnikami tego procesu. Naszą świadomością przekształcamy surowy materiał doświadczeń w kunsztowne dzieło duchowej dojrzałości. Zbliżamy się zatem do momentu, gdzie nagromadzone dotychczas intuicje, refleksje i doświadczenia przygotowują grunt pod kluczowe objawienie. Nasza wędrówka nabiera tempa, a horyzont duchowych możliwości rozszerza się w nieskończoność, zapraszając nas do odważnego przekroczenia dotychczasowych granic poznania. W samym sercu naszej duchowej wędrówki kryje się tajemnica nieustannej transformacji, głęboka, wielowarstwowa podróż, która wykracza daleko poza zwyczajne rozumienie zmiany. Nie jest to bowiem prosta liniowa ścieżka, lecz złożony, dynamiczny proces nieustannego stawania się, gdzie każde doświadczenie staje się precyzyjnie dobranym narzędziem naszego wewnętrznego dojrzewania. Nasze zmagania duchowe przypominają subtelną, wielowymiarową choreografię, gdzie pozornie przypadkowe ruchy układają się w niezwykle harmonijną całość. Każdy moment wahania, każde zderzenie z przeciwnościami oraz każde otwarcie serca na nieznane stają się integralnym elementem naszej duchowej architektury. To nie są jedynie doświadczenia, które nas spotykają, to aktywni współtwórcy naszej wewnętrznej przemiany. Kluczowym odkryciem tej podróży jest rozpoznanie, że nasza duchowość nie jest statycznym zbiornikiem doświadczeń, lecz żywym, nieustannie ewoluującym systemem. Podobnie jak złożony ekosystem, który nieustannie adaptuje się do zmieniających się warunków, nasze wnętrze posiada niezwykłą zdolność przekształcania przeciwności w źródło wewnętrznej siły i mądrości. Prawdziwa duchowa dojrzałość nie polega na eliminacji trudności, lecz na świadomym ich przepracowaniu. To sztuka delikatnego przyjmowania tego, co przynosi życie, bez oporu, z otwartością i zaufaniem, że każde doświadczenie niesie w sobie głębszy, często niedostrzegalny od razu potencjał transformacyjny.
Nasza droga przypomina nieustanny taniec między tym, co znane i nieznane, między lękiem a odwagą. Pamiętajmy, że duchowa podróż to nie cel do osiągnięcia, lecz nieustanny proces odkrywania własnego potencjału. Każdy moment może stać się przestrzenią głębokiego wtajemniczenia. Wystarczy tylko świadoma obecność i gotowość na przyjęcie tego, co przynosi życie. Nasza siła nie tkwi w kontrolowaniu wszystkiego, lecz w umiejętności płynięcia z nurtem własnego doświadczenia. Prawdziwa praktyka duchowego wzrostu rozpoczyna się teraz, w tym właśnie momencie, gdzie otwieramy się na nieznane, gdzie rezygnujemy z iluzorycznego poczucia bezpieczeństwa na rzecz autentycznego, głębokiego zaufania. To nie jest droga dla wybrańców, lecz możliwość daną każdemu, kto odważy się spojrzeć w głąb własnego serca z czułością i bez osądu. Nasza duchowa wędrówka to nieustanne zaproszenie do przekraczania własnych ograniczeń. To podróż, która nie kończy się nigdy, a jednocześnie dzieje się w każdej chwili, w najprostszych gestach codzienności, w najbardziej intymnych momentach naszego życia. Każdy oddech może stać się modlitwą, każde doświadczenie przestrzenią głębokiej przemiany. Czy jesteś gotów wyruszyć w tę niezwykłą podróż? Czy pozwolisz, aby twoje serce stało się przestrzenią nieustannego stawania się, gdzie każda trudność może zostać przekształcona w źródło duchowej siły? Pamiętaj, prawdziwy cud dokonuje się nie w spektakularnych wydarzeniach, lecz w najcichszych zakątkach ludzkiego wnętrza.